Peter Parker, how the hell are you?
The city is in danger.
Gang of costume nutjobs is taking the city apart piece by piece. Time I return the favor.
I've ordered Silver Sable and her team to shoot you on sight. This city's had enough of your vigilantism. You're officially an enemy of the people.
Come on.
Dzień dobry, dobry, cześć, że którym tym witam w pierwszym odcinku z dodatku Silver Lining do Marvel Spider-Man. <coughs> No tak. Silver Lining. Silver Sable wraca, aby odebrać swoją własność w emocjonującym zakończeniu dodatku The City Never Sleeps. No i zaczynamy. Zmienić kampanię, kontynuuj. Tak jest. No. To już będzie ostatni dodatek, czyli prawdopodobnie jakieś pięć odcinków nam zostało z Spidermana. No, najdłuższa seria jak na razie na moim kanale. I no. Tak. Bo jakby wam to powiedzieć, bo jak to nagrywam, to jest drugi, trzeciego września. Jeszcze ten tydzień do końca, czyli w... Znaczy nie, ten tydzień to nie, bo kurwa, w, bo odcinek będzie w poniedziałek. Ale tak, w czwartego jeszcze będzie Call of Duty i tym odcinkiem
Mary Jane Watson, zastępczyni redaktora, początek notatek. To, co jeszcze kilka dni temu było napadem na bank, zmieniło się w brutalny atak na miasto.
tego, ten odcinek Spider-Man zaczyna już jakby normalny harmonogram odcinków, czyli jeden w poniedziałek i jeden w sobotę.
A lista ofiar ciągle rośnie. Zeszłej nocy kapitan Yuri Watanabe prawie zabiła Dona Maggi Hammerheada, przez co wylądowała na przymusowym urlopie. Podobno powiedziała szefowi, to mnie nie powstrzyma. Uwaga, wrócić do tego później. Coś czuję, że to nie koniec jej wątku. Tymczasem Hammerhead, który miał zginąć na miejscu, ożył i uciekł z aresztu. Policja poszukuje zbiega, ale brakuje solidnych tropów. Jego ludzie dalej wykradają broń i pojazdy Sable oraz coś związanego z niejakim projektem Olympus. Z tego, co udało nam się ustalić, to wspólna inicjatywa Oscorp i Sable. Technologia biousprawnień mająca zamieniać ludzi w niezniszczalnych superżołnierzy. Hammerhead jest bezwzględny, szalony i najwyraźniej niezniszczalny.
No to może Kapitan Ameryka się pojawi, kurwa. Albo Bucky. Ale wątpię.
Ale po kolei. Najpierw trzeba zlokalizować kryjówkę Hammerheada. Pytanie, co zrobimy, gdy już go znajdziemy?
No nie wiemy, a co? Albo do pierdla. Dobra.
Hej M J, lecę za policją do fabryki Oscorp.
I tak, widzowie.
Ludzie Hammerheada znowu szaleją.
Ten dodatek rozegramy sobie W kosti-, czekajcie, tutaj kostiumie pajęczynowym, kostiumie ze z trylogii Sama Raimiego, ze z, e,
Coś o Yuri?
Na razie nie.
pierwszych filmów o Spider-Manie.
Tęsknisz za nią, co?
No, tworzymy dobry zespół.
Gdzie Spider-Man był Tobey Maguire? Już no.
Nie tak jak ty i ja, ale no wiesz.
Dobre zakończenie, no takie zakończenie. Trochę nostalgii.
Słuchaj, mam swojego człowieka w Oscorp. Mówi, że zwiększają produkcję sprzętu z projektu Olympus. Pewnie dlatego zbiry Hammerheada atakują tamtą fabrykę. Sable zawarła z Osbornem kontrakt na Olympusa w ramach układu, do którego doszło w czasie kryzysu oddechu diabła. Właśnie się dowiedziałam, że sprzęt ma być wywożony do Symkarii.
W ogóle widzowie, mam taki pomysł właśnie, żeby, <laughs> bo
Symkaria, ojczyzna Silver Sable.
Kraj, w którym toczy się krwawa wojna domowa.
właśnie,
Wiedziałeś o tym?
e, bo e, zakupiłem sobie Bully Scholarship Edition i może napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście
Nie, nie jestem na bieżąco z wiadomościami ze świata. Byłem zbyt zajęty wojną w Nowym Jorku.
To dopiero historia.
tak właśnie, może w środę odcinek właśnie z,
Opowiem ci w wolnej chwili.
Chętnie.
by był w poniedziałek jedna seria, w środę Bully
Byłoby miło pogadać o czymś innym niż Hammerhead.
Co powiesz na to, żebyśmy po wszystkim zrobili sobie wakacje?
i albo w środę, albo czwartek i w sobotę
Wakacje? Nie jestem pewny, co to znaczy.
i w sobotę
Dobrze cię rozumiem, ale oboje ich potrzebujemy.
yy, yy, druga seria.
Zacznę je planować. Daj znać, co się wydarzyło w fabryce Oscorp.
Jasne.
Wakacje. No szczerze powiem ci, M J, że tutaj wakacje by były ciężkie dla Petera, bo no jakby on wyjechał, to kto by tutaj Nowym Jorkiem się zaopiekował. No w, M M, w Marvelu by było to akurat łatwe, bo i był Daredevil i w sumie Defendersi cali, ale tutaj ich nie ma. Dobra, mam... O kurwa, jakiś tutaj wielki skurwysyn. Czy to ten projekt, czy nie?
No dawaj! A to co? Konkurs tańca? Uwielbiam to! Teraz ja!
No trochę się go obawiam.
Szkoda twoja nowa zbroja, ale trochę tęsknię za twoją stylówką gangstera z lat siedemdziesiątych. Zabić gliny! Od razu przechodzicie do sedna, co?
Dobra, czyli on ma tyle... Ta, dobra, czyli wykończenie działa na nim tak samo jak na grubym, czyli dwie kreseczki.
Spotykacie się rozrywkowo poza pracą, czy łączy was tylko profesja? Ta wasza organizacja rozrosła się trochę za szybko.
A, dobra, oni wszyscy są tacy ten...
Być może wcale się nie znacie.
Będą mieli.
Chętnie was sobie przedstawię.
Kurwa, dobra, czyli ten dodatek będzie ciekawy, skoro każdy
Wini, oto Wini. Wini, Wini. Dlaczego nikt się nie śmieje?
będzie w takiej zbroi.
Chwila, a co jeśli nikt się nie śmiał, bo serio każdy z was to wini? Skoro tak, miło cię poznać, Wini.
Tak może, tak można by było, by, tak moż, mogło być, kurwa, że każdy to wini.
I ciebie, Wini. I wszystkich pozostałych.
A, moje ulubione te transportery, kurwa. Podziemne. O, Holender jasny, dobra. A to cyk elektro się... Nie działa? Dobra, uch, już się przestraszyłem. Jak się przestraszyłem, że nie ma masa w rękawie na nich.
Dobra, gruby leży z minigunem. Dobra. O, jakiś kurwa latający skurwol. Czyli już kolejno, z kolejny oponent, który będzie mi maksymalnie wkurwiał. Coś czuję.
No weź, Spider! Zagrajmy w Uratuj psy!
To niemiłe. Gość z jetpackiem.
Co on kurwa, Iron Man?
Hej, zasadkowice! Gdzie wasz kolega? Nic nie mówicie, a? <laughs> Pewnie mnie nie słyszycie przez te jetpacki!
Dobra. Dzięki twórcy gry.
Fajne jetpacki. Gdzie takie dostanę? Niech zgadnę, wypadły z ciężarówki, co? Wiecie, może zamiast tak ciągle kraść, sami zaczęlibyście coś wytwarzać. To dużo bardziej satysfakcjonujące. Może wtedy nie bylibyście wiecznie wkurzeni.
Dlaczego się kurwa spodziewaliście? Wszyscy? Nie. <clears throat> Dobra, co to teraz będzie? Dobra, to ten, który tego policjanta zgarnął i co on? Co on kurwa sobie myśli?
Hej, hej, hej!
Chodź tu! Wyzywam cię!
To normalne wyzwanie, czy raczej takie... epickie?
O kurwa.
Nie?
Nie.
A szkoda, bo byłoby super.
O, Silver Sable.
W porządku?
Dobra, policjant uratowany. Czekajcie, bo ona nie nazywa się Silver Sable, ona się chyba nazywa Silver Sablinowa, z tego co pamiętam. No, ale można na nią mówić Silver Sable, <laughs> dobra, dobra.
Co za spotkanie!
Dla kogo pracujesz?
Dla Hammerheada.
Gdzie jest ten Hammerhead?
Wow, wow, chwila! Czy możemy skoczyć na kawę i pogadać jak normalni ludzie? A tak w ogóle, czadowe to lewitujące coś.
Powiedz mi, co wiesz.
Lepiej mi się mówi bez spluwy przy twarzy.
Liczę do trzech.
No co kurwa?
Tylko odłóż broń.
Raz,
Się odgrażasz jak Murański kurwa.
Ty tak na serio?
dwa,
Sześć, dziewięć, tysiąc pięćset.
trzy.
Ja pierdolę, on jest kurwa jebniętą babą jakoś.
Wyglądasz na zestresowaną. Może kilka odprężających oddechów. Wdech, wydech, wdech, wydech.
Mów, gdzie znajdę Hammerheada.
Sam chciałbym wiedzieć. Może przestańmy się bić i poszukajmy go razem.
No właśnie.
Razem? Nigdy.
No niczego kurwa nie rozumiem.
Co ja takiego zrobiłem? Chwila, chyba nie słuchałaś podcastu Jamesona.
Miałeś bronić tego miasta, a jednak pozwoliłeś temu Hammerheadowi ukraść całą moją broń i zapasy.
Na nic nie pozwoliłem! Przeciwnie, staram się go powstrzymać!
To kiepsko ci idzie! Bardzo!
Aj, ostro! Ale masz rację!
Kto wie, może nawet potajemnie z nim współpracujesz!
No oczywiście kurwa.
Wow, to mnie obraża!
I z hydrą jeszcze szmato.
Nie znam cię!
No kurwo głupia.
Najwyraźniej!
I nie ufam ci! Nie wchodź mi w paradę, bo poniesiesz konsekwencje!
Nie wchodzić ci w paradę, kiedy ty co?
Odnajdę i zabiję Hammerheada!
Powodzenia! On nie z tych, co szybko umierają!
Bo mnie nie spotka!
Kurwa, jak z tą szmatą walczyć w ogóle? No ja pierdolę. Ty, zadziałało. No co jest, ty kurwo głupia. Bita jebana. Uleczmy się trochę.
Mm, dobra. On się uwolnił. I co?
Niech cię!
No wypierdalaj stąd lepiej, kurwa.
Co ci się stało? Nie miałaś być dobrym gościem?
Jestem dobra w tym, co robię.
No w chuj widać.
I nie jestem gościem.
Chyba się nie zrozumieliśmy.
Jaka kurwisko jeszcze nas wyjebała.
Ach, a co, podziękujesz mi nie umierając?
Co, jakiś kostium, kurwa, odblokowaliśmy? Ja pierdolę, ale gówno. Kurwa mać. No dobra.
K M J, Spidey to wróci.
<coughs> Ciekawe, kurwa, co czym... No właśnie.
Silver Sable.
Co mamy do roboty?
Skąd wiedziałaś?
Taką mam pracę, że muszę wiedzieć. Pewnie chcę powstrzymać Hammerheada przed wykradaniem jej dostaw. Świetnie. Możecie połączyć siły.
No ta już to widzę, kurwa.
Tak, cóż, to raczej mało prawdopodobne.
Baba jakaś jebnięta, no.
Zamierzam przyjrzeć się bliżej wątkowi Symkarii. To...
Ta rozmowa zmierza donikąd!
Kurwa mać, znowu ona.
Jak ty...
Szybko, leć na róg ósmej i Perlman, zanim ja i moi fani umrzemy z nudów.
Już nie wytrzymam z tą dziwką, no ja jebie, no.
Co ona znowu planuje? Muszę tam dotrzeć, zanim kogoś skrzywdzi.
Obyśmy w tym dodatki się zamknęli na amen, no. Bo ja już jak mam kolejną część grać tej gry, kurwa, z tą dziwką, to już nie wytrzymam. No jestem. A. Jezu.
A, oto mój ulubiony pajęczy superbohater! Gotowy na trzeci sezon?
Spierdalaj.
Niespecjalnie.
A, zamień smuta na uśmiech! Uszczęśliwiamy miliony fanów. Mam naprawdę wielkie plany na ten sezon. Jak osiągniemy pięćdziesiąt milionów followersów, zrobię wypasioną imprezę dla wiernych fanów.
Duża impreza, co? Zdaje się, że to świetna okazja, by załatwić ją na dobre. Ale na razie nie będę się wychylał.
cztery, pięć.
Hej, zostańcie! Dopiero przyszedłem!
Wyzwanie bombowe. To pewnie takie same jak miał ten Taskmaster.
Hej, Spidey, wiesz co niedługo wybuchnie? Bomby, które Przy okazji rozwalam pół miasta! Ha, ha!
Naprawdę muszę przerwać ten stream, ale najpierw zabawa w sapera.
No dobra.
Fani Screwball są poza kontrolą.
Są jebnięci tak samo jak ona. Co to odpierdalasz, deklu?
Dalej, Spidey! O M G! Bliżej już nie dasz rady podejść!
Co ty robisz, kurwa?
Muszę się pozbyć gruzu.
Ja pierdolę, no czemu? Wypierdalać mi z tym. Chuj mnie ta fotobomba. Ale w nią rzucę.
Odjazd!
Kurwa, zmień mi na sieć.
Dzień kardowca? Jesteś na dobrej drodze! Jesteś tuż obok!
Kurwa, ale mnie w nosie coś swędzi.
Wow! Wspaniałe ujęcie! O, o, coraz cieplej! Piekielnie gorąco!
Dobra, jeszcze jedna.
Tak! O, zakochałam się!
Ty to jedzie.
Za tą ciężarówką.
Dobra.
Spidey zgarnia srebro na Igrzyskach Psychoolimpijskich.
Ujdzie.
Hej M J, sorki za tamto. Miałem do czynienia ze Screwball. Znowu.
Ostatnio w twoim życiu jest sporo kobiet.
I każda to wyzwanie. Poza tobą oczywiście.
Uważasz, że nie stanowię wyzwania?
E, nie? Chyba że chcesz, żebym tak uważał, to wtedy hmm, rzucasz mi same mądre i dobre wyzwania.
Zgrabnie.
Dziękuję.
Okej, wracam do planów Hammerheada. Zadzwonię, gdy wymyślę jakieś
Wyzwanie.
To ja pohuśtam się po mieście i porobię jakieś spiderowe rzeczy.
Dobra, to polecimy do tego wyzwania walki. <coughs> Skrubol. No im szybciej to skończymy, tym lepiej, kurwa. Ile mam? Z dwadzieścia minut. Z siedemnaście minut odcinka, z osiemnaście, to możemy jeszcze z jedno jebnąć może misję jakoś, jak to się, jak się trafi oczywiście.
Moi fani szukają trolla, którego awatar bardzo przypomina kostium Spidermana.
Ach, muszę na dobre zapuszkować tych gości. Chyba pora na bandomłota!
Jezu, kurwa, przecież grałem w trzy, dwa dodatki poprzednie, wiem co tu się dzieje.
Chcesz nagrać więcej kontentu premium?
Nie, dobra, mają mołotowy, są kurwiskami jebanymi.
Przygotujcie się! Nadchodzą następne fotobomby!
Mam coś dla ciebie!
Patrz, kolejni fani! O, przez was czuję się bardzo doceniona. Wow, wspaniałe ujęcie! Przygotujcie filtry, pora na fotobombę! Tak! O, zakochałam się.
Przekonasz się, co potrafię.
O, grubas.
Śmiejąca się małpa dwa dwa pisze. Nie wierzę, że dopiero teraz dałam suba. A ja też, śmiejąca się małpa dwa dwa. O.
Oberwał!
Dobra, trzeba tego zdjąć, kurwa, bo mnie wkurwia w chuj.
Odjazd! Jesteś zawodowcem?
Oczywiście, że tak, jestem zawodowcem, tak. Dobra, kurwa, tego wykończymy, żeby nie tracić czasu. No jaki kurwa cieci pierdolony. Dobrze, to go chociaż zajebało.
Uwaga! Granat! Nie dajcie się trafić!
Go pojebało chyba. Kurwa, z trzech metrów będziesz do mnie kurwa z R P G walił. Jaki cieć malinowy.
Zbierasz niezłą ekipę, Spidey.
Jak popierdoleni są, kurwa, stoją trzy metry ode mnie, granatami rzucają.
Przygotujcie filtry, pora na fotobombę!
Kurwy mnie już. Tylko nie tego chciałem. Ja tego też nie chciałem, tego z biczami jebanymi. Kurwisko największe. Dobra, grubego też ściągnijmy. A tu dwóch jest. Ale super.
Wyłóż się! To jest żenujące!
Zajebiście. Dobra, ostatni kurwa cel.
Zrobiłem to w świetnym stylu.
O! Jeszcze największy ten. Rekord.
Dobra robota! I to niby byłeś sławny.
Dotrzyj do miejsca zbrodni. No dobra, dwadzieścia jeden minut. No to jeszcze może zrobimy.
To mogą być ludzie Hammerheada. Lepiej to sprawdzę.
To pewnie jakaś nowa ta zbrodnia będzie. Znaczy, że zbrodnia, bo za przestępstwo to zatrzymanie w takim, wiecie, free roamie. Jakiejś swobodnej rozgrywce.
Hej, Peter, tak tylko dzwonię. Jesteś zajęty? Powiedzmy, a jak tam praca domowa?
A jeszcze jest Miles, żeby jak Peter sobie pójdzie, czy no, poleci na wakacje, to żeby Miles się zaopiekował, ale myślę, że jeszcze jest za wcześnie dla niego.
Chodzi ci o szkolną czy o pajęczą? Obie.
Że jeszcze nie jest wyszkolony aż tak.
Otwieraj! Bo otworzymy za ciebie!
Dajcie mi spokój! Muszę dotrzeć do kierowcy przed nimi.
Ja pierdolę.
Gdybyście tylko z podobną pasją podchodzili do wyglądu.
Spider-Man! Mówiłem, że się pokażę!
Wezwali wsparcie!
O kurwa, ale to pięknie zrobiłem.
Jak to nie mam elektrosieci? No kurwa, nie tego zjebie! Ja pierdolę, ale kurwa pe tępy debil, no. <laughs> Kurwa. Się wkurwiłem, no. Jezu, wiem kurwa, co tu się robi.
Gdybyście tylko z podobną pasją podchodzili do wyglądu.
Chujem się zajmiesz. Walczysz ze swoim mózgiem, kurwa, debilu. No to przyzwyczaj... Nie przyzwyczaisz się jeszcze do tego?
sto dwadzieścia trzy, kurwa. No nieźle.
Ukłoniłbym się, ale pracuję nad skromnością.
Dzięki, Spidermanie. Było blisko.
Zajebiście, kurwa. Udało się.
Hej, M J, co tam?
Zbiry Hammerheada atakują placówkę wysyłkową Oscorp przy Seaport.
Dobra, pędzę tam.
Pytanie. Wiemy, że Hammerhead zdążył już ukraść większość broni Sable i sporo wyposażenia z policyjnego magazynu. Teraz kradnie Sable sprzęt, który miał jechać do Symkarii. Gdzie on to wszystko trzyma?
Pojęcia nie mam. Gdybyśmy znali odpowiedź, moglibyśmy go odciąć od zapasów.
Może jak naniosę działania jego zbirów na mapę miasta, uda mi się ustalić adres.
Dobry plan.
Hej, no więc poczytałam więcej na temat sytuacji w Symkarii. Rządzący tam dyktator atakuje własny lud. Sable próbowała samodzielnie zbroić rebeliantów, żeby mogli się bronić, ale przegrywa.
Czyli Hammerhead kradnie to, co jest jej naprawdę potrzebne.
Dlatego jest taka wściekła i zdesperowana.
Może, choć wydaje mi się, że ona zawsze jest wściekła.
Mm, to prawda.
Dam znać, jak się czegoś dowiem w tej placówce.
No dobra, widzowie. To tyle na dziś, także lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Siema na razie, cześć.